Dzień dobry moi drodzy, witam was dzisiaj w grze Quarantine Zone The Last Check, gdzie będę sprawdzał, kto z was jest zombiakiem. A na takich to ja już mam pewne sposoby. Ogólnie jutro jest premiera tej gry na Steamie i tak się składa, że mam jeden klucz do rozdania, więc jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, wystarczy, że polubicie ten materiał, zasubskrybujecie mój kanał, a w komentarzu dacie znać, że bierzecie udział w konkursie. Zwycięzcę wybiorę w środę 14 stycznia o godzinie 20. Wtedy też pod tym filmem przypnę komentarz z informacją, kto wygrał. No, to zabierajmy się za bicie zombiaków. Mamy kampanię i tryb bez końca. To ja chcę kampanię. Badaj ocalałych i ewakuuj niezainfekowanych, aby dać ludzkości szansę. To się dobrze nie skończy. Fabuła jest taka. Budzisz się w helikopterze. Zrzucają cię z helikoptera do punktu kontrolnego. Kurtyna. Dzień pierwszy. Do roboty, kurde.
Sleep well, Grunt?
O tak. Ja już widzę pierwszych delikwentów. Mam pistolet? Halo, dajcie pistolet. Gdzie jest pistolet? Daj pistolet. Daj, daj, daj to. Daj mi to. To mi się przyda, wiesz? A ty dasz mi pistolet?
He actually showed up.
A czemu miałbym nie przyjść?
It's simple, really. Just shout, next.
<clears throat> Następny! No, dzień dobry.
Take the flashlight from the table.
Chcę pistolet, chłopie, pistolet, pistolet, masz pistolet, daj pistolet. Kurde, latarkę mi dają, no. Użyj latarki do oświetlania ciemnych miejsc. <laughs> Oświetlimy ci ciemne miejsca. A to nie, to przepraszam, to raczej tu. Zapalenie spojówek, tak? Gra każe kliknąć.
Just send them into quarantine, and the virus will reveal itself.
Dobra, wysyłamy takiego chłopka do kwarantanny. Na kwarantannę.
Kidding me.
Ty se lepiej uważaj, ta? Ja tam do ciebie rano wrócę i zobaczymy, co z ciebie zostanie. Możemy już go tutaj clearnąć? <laughs> Upsik! Nie da się upsiknąć, nie da się zagazować chłopa, no. Ja wychodzę stąd. <clears throat> Następny!
Feel okay. I promise.
Pani Phil ok? No ja nie wiem, czy pani Phil ok. Czemu pani ma kłódkę między... No, na koszulce. Wyjście ocalałego do bloku mieszkalnego. No ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem. Ja nie wiem, czy ja chcę panią wysyłać do bloku mieszkalnego. Tutaj bym powiedział jakieś takie siniaki. To bym powiedział dziwne coś. No ja nie wiem. Blok ocalały. 12 osób tam się teraz zmieści. A tu jest uśmiercenie. O! Najważniejszy blok. Nie no dobra. Blok ocalałych. Potwierdzamy.
Sorry. I wasn't expecting this.
Zaskoczyłeś mnie. A co? A co? A co? A myślałaś, że nie? A dlaczego myślałeś, że nie? A dlaczego myślałeś, że nie pójdziesz do ocalałych? No, ja się będę tobie przyglądał, kobito. Pilnuj jej, chłopie. Ona jest jakaś dziwna. <clears throat> Następny! Stój, stój, bo dziwnie idziesz. O, czerwone oczy. No to do widzenia. I to już jest infekcja i to już jest niestety, znaczy bardzo fajnie, bo najlepsze pomieszczenie, przydział, uśmiercenie. Idź, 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 idź. Tam dostaniesz darmowe ciasteczka.
To nie byłem ja. Ja mam rączki tutaj. Pistolet też. <laughs> Ciekawe, co oznacza ten dym. <clears throat> Następny! Dzień dobry. Pani ma czerwone oczy. Nic mi nie jest. Powiedziała osoba z takimi oczami. Dobrze, nic ci nie jest. A wiesz, co to oznacza? Pójdziesz do tamtego pomieszczenia. Tam są osoby, którym nic nie jest. Naprawdę. Naprawdę. Proszę. Idziemy. Już prawie tu kliknąłem. Idziemy. Zapraszam. Pójdę z tobą. Powodzenia. Tu tylko jeden strzał był. Po co marnować amunicję? <clears throat> Następny! Ty masz żółte oczka. Jak masz żółte oczka, to masz zapalenie i musisz iść do kwarantanny. Zapraszamy. <laughs> Co ona robi? Czy ona do mnie mówi? Widzowie tłumaczący, dlaczego nie zostawili łapki w górę. No to na dzisiaj tyle. Pierwszy dzień za nami. Dobra, do spania. Czy saldo 0, zysk 2200, wydatki 500, saldo bieżące 1700. Dzień drugi. Dobra, idziemy zobaczyć, co z ocalałymi, których wpuściliśmy do kwarantanny. Jeśli jedna osoba była zdrowa, a druga niezdrowa, to się zrobił problem. Przeprowadź ponowną inspekcję i skieruj odpowiedniego ocalałego. Dobra, ponowna inspection. Dzień dobry. <laughs> Ponowna inspection.
Are we done?
My to po swojemu załatwimy.
Can I just go?
Ty masz piękne oczka. Przydział. Blok mieszkalny jest tutaj, ale nie mogę tam kliknąć, kurde, dobra. A ciebie tu klikniemy, nie no. Chodź, inspection robimy. No białe. Ale takie tutaj dziwne coś na skórze ma, nie? To ja mam tylko oczki sprawdzać, więc tu wszystko git, przydział, blok ocalałych.
This device will help you detect infection when there aren't enough visible symptoms. Give it a try.
Co? Pistolet! Termopulsometr. Następny! Droga pani, pani ma... Czemu to rośnie? No tętno 146, temperatura 42, no powyżej 42 to infekcja i tętno podwyższone ma, ale tutaj no to wychodzi, że infekcja. I czkawkę jeszcze ma. I czkawka to jest infekcja, moi drodzy. Bardzo mi przykro. No to droga pani, idziemy na uśmiercenie. A te już rozstrzelali. Następny! Tutaj tętno git, temperatura git, tu git, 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 oczka raczej git, a jeszcze krwiaki i skaleczenia. I piegi. Znaczy ma tutaj na czole coś. Ciekawe, co ma na czole.
Co mam na czole, co mam na czole? Twoją starą mam.
Pan idzie na blok ocalałych, moim zdaniem.
What's the death rate in here?
A co, chcesz go powiększyć? <laughs> Następny! Pani, jeśli chodzi o jakieś siniaki, nie widzę, nie widzę.
Sorry if I'm slow. It's hard to think.
No tętno jest nieciekawe, temperatura nieciekawa. Dobra, pani droga, pani pójdzie na kwarantannę.
Kidding me.
Powodzenia. Następny! Pan ma piegi, czy pan ma czerwone oczy? Czy ja muszę wszystko weź mi tu nie kichaj, kurde. Maseczkę se załóż, czy co? 39, 40, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. On jest gorący, ale nie ma podwyższonego tętna, ale ma wysoką temperaturę, ma czerwone oczy, ma piegi. No so... Przestań mi tu kichać! No to do widzenia.
Ten tylko dostał jeden strzał. W ogóle tu ile rzeczy, rozumiem, że to my sobie bierzemy te rzeczy.
Następny.
Co ty masz na głowie? <laughs> Przepraszam. A czy ty, przepraszam, to nie jest chłop, kurde, z ten? Plants vs. Zombies? Oddawaj to. No tam nic nie widzę, żeby miał coś na głowie. Staniemy. Kurde, odbijam się od niego. <laughs> Tak, odbijam się. Temperaturka w normie, tętno w normie, wszystko w normie. Nic nie widzę, nic nie... Chociaż no wiadomo, on może mieć schowane. Mogę cię rozebrać, kolego? Nie no, kolega jest całkiem przyjemny. A skoro jesteś przyjemny, to ci mówię, że masz iść tutaj.
Następny.
O kurde, ale buziaka dostałeś. Moja żona jest już w środku. O, to kto ci dał takiego buziaka, jak nie żona? No to dupa. Niby w normie, ale takiego buziaka ma, że on nie jest w normie. No tętno ma podwyższone.
You are in a quarantine zone.
Dobra, byku, masz tętno...
Stay calm and wait for your turn.
Już zapomniałem jakie.
Clothing, hats, glasses, and gloves.
<laughs> Nie no, powyżej 180 tętno. Oczy ma zwykłe, ale ma... O, właśnie, ma to, ugryzienie. No żona na ciebie czeka, ale będzie bardzo długo na ciebie czekać. Chyba że ją tu weźmiemy. Czekaj, a jak się nazywasz, gościu? Powiedz, jak się nazywasz. Kto to jest twoja żona? To ją tu przyprowadzimy do ciebie. Po co ma sama siedzieć? Ty, tylko jeden strzał. Drugi tam poszedł, nie wiadomo po co. Mogę tu biegać? Mogę tu biegać. Coś tu się dzieje? Coś robimy? Na razie nie. Jesteście cali? Ten to już w ogóle. Skąd ta muzyczka? Przepraszam, skąd ta muzyczka idzie? Czy ja mam tam wejść? Czy to jest tak zrobione, że tutaj specjalnie, żeby wejść? Ej, weź, kotek! Co za kotek? Znaleziono znajdźkę. O kurde, tu jeszcze znajdźki są. Mogę wskoczyć tu? Woo! Jestem piłką do koszykówki. Do spania. Kolejny dzień za nami. Mamy dużo pieniędzy. Dzień trzeci. Przejdź w tryb bazy, aby monitorować obóz. Kantyna. Uzupełnij, bo muszą jeść. Żarcie kupione. Apteczki w klinice 0. Apteczki potrzebne na dziś 3. Bo tu mogę uzupełnić apteczki. Dobra, jest git. Już nic nie krzyczy. Tu nie krzyczy, tu nie krzyczy, tu nie krzyczy. A widzimy, tak, już widzimy, jak kolejka się ustawiła, ale śmiesznie. I co tam, jak tam?
Verifying.
Pokaż się.
Quarantine status.
Wow, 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 wow.
This is all too much.
Te oczy robią się dziwne. Zapalenie spojówek ci dam. No ale ma tę czkawkę. I za te dziwne oczy pójdziesz jeszcze raz do kwarantanny. Bardzo mi przykro. Cicho tam, siedzieć i nie marudzić.
Are in a quarantine.
Bo kliknę, bo kliknę tu.
Stay calm and wait for your turn.
I się źle skończy dla ciebie.
Remove your outer.
Następny.
Ohohoho, tutaj jaki buziak piękny wszedł.
I didn't do anything wrong, I swear.
<laughs> No cóż. <laughs> Wysoka temperatura. No to sorry. Taka temperatura, takie tętno. Tu może być tylko jedno.
Następny.
Pitu, pitu, nic złego nie widzimy. Temperaturka w normie, tętno wysokie. A oczy w sumie? Uuu, oczy takie i tu takie. Idziesz na kwarantannę, ale nie gwarantuję, że przeżyjesz, nawet jeśli jesteś zdrowa, wiesz? Bo tam już ktoś siedzi.
Gościu, gdzie mi się wpychasz?
Don't bother checking.
Co ty gadasz, kobito? No ty jesteś ewidentnie do odstrzału. No to sorry.
At least it's not a death sentence.
No nie, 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 nie. Gdzie? Jaki wyrok śmierci?
I następny.
Ta ręka jakaś dziwna. Blok ocalałych.
Następny.
Pójdziesz tu.
You can trust me.
Uuu, no dobra, pokaż temperaturkę.
I'm healthy.
Tętno podwyższone, a temperaturka w normie. Dobra, tam zastanawia. Po co zastanawiać, no? Nawet nie będę się przyglądał tam. Na mnie nie kichaj. Tętno podwyższone, temperatura ciągle rośnie. Oj, wysoka temperatura. No to pani musi iść na kwarantannę. Chociaż jak jest taka temperatura, to już dupsko. Nie bój się, nie bój się. Jeszcze nikt nie wyszedł stamtąd niezadowolony. <laughs> W końcu odpoczynek. O kurde!
External infected rushing the perimeter.
O nie! Coś się dzieje!
Prevent breach.
Aaaa! A jednak, zombie nam weszły, czy co?
External infected rushing the perimeter.
Łączenie z dronem.
Prevent breach.
Będziemy strzelać. A mogę te beczki rozwalać? O kurde, dobra, uwaga. Uhohoho! Dobra. Napierdzielamy tam. Dobrze. O, ej, co to za wombo combo? Nie przesadzajmy. Tam jest beczka chyba. Tu troszkę. Pięknie. Tam. O kurde, jak tu rozwalamy wszystko. Uhohoho! Mam nadzieję, że te beczki wrócą, a nie, że to jest jednorazowa sprawa. Dobra, tu jeszcze troszkę zombiaków. O, fala druga. To był zły pomysł, żeby tak szybko rozwalać te beczki. O kurde, tu jakiś lepszy chłop. Rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy. Dużo chłopów, dużo chłopów. Mam coś innego? Kurde, cały magazynek w niego. A mam jakieś inne. Dobra, dobra, zwycięstwo! Udało się, jestem potężny. Moi drodzy, udało się. Dzień czwarty. Cholera, generator zdechł. Czyli tak, generator ma problemy. Uzupełnij. Dobra, zrestartuj generator, klik. Działa! A tutaj wolno palić, proszę pani. I ulepszenia. No i mamy tu punkciki i klik. Georgie da nam nowe rzeczy. Może pistolet w końcu.
See this? Infected have slowed reactions.
Uuu. <laughs> No cóż, dostaliśmy piękny młotek. Akurat czegoś takiego nie mam. Mam taki młotek. Nada się? Może nie jest medyczny, ale na potrzeby tego filmu uznajmy, że jest. A czekaj, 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 czekaj. Halo? Aaaa! No ta, wiedziałem od razu. Cicho tam. Mówiłem od razu, że ona jest zła. No, przykro mi bardzo, droga pani. A mówiłem od razu, że tu coś jest nie tak. Do widzenia. <laughs> Tak kończą widzowie, którzy nie zostawiają łapek w górę. Być może, nie wiem, nie wiem. Znaczy, widzowie, którzy nie zostawiają łapek w górę, mają wybór A i wybór B. A co wybiorą, to zależy od nich. Nieważne.
Następny.
Cicho, będzie młotek. A w co bijemy? Nie mogę. <laughs> Wow, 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 wow. Tak powinna uderzyć? <laughs> Ona powinna tak robić? <laughs> Ty, a robią się siniaki od tego bicia. Ej, dobre. <laughs> O, a tutaj? <laughs> <laughs> O, żyje! <coughs> Przepraszam. Ej, narobię jej siniaków i powiem, że została pogryziona. No nie wiem, takie odruchy, jakby była jakimś zombie. <laughs> Mogę cię pobić teraz? No kurde, nie da się. Wytrzymała kobita. O, podejrzane. Czyli jednak chyba takim młotkiem nie bijemy, no. Tętno git, temperaturka w normie, oczy białe, odpowiedź neurologiczna zainfekowanego, nieswoista odpowiedź neurologiczna. Odruch kończyny zainfekowanego na opukiwanie, odchylenie kątowe poniżej 10 stopni, nieswoisty odruch kończyny na opukiwanie, odchylenie kątowe od 30 do 90 stopni. Ale chodzi o drugą rękę? Dobra, kobito, trochę cię popukam, bo dalej jeszcze nie... Cholera, no chyba dobrze ta druga ręka. Uznajmy, że pójdziesz na kwarantannę, bo tak.
Następny.
U, żółte oczka. A, ugryziony. No dobra, to ty powinieneś... Ta, nie rusza się w ogóle. To źle czy dobrze w końcu, bo ja już nie wiem, no. Jesteś wytrzymały po prostu chłop. No, może jednak nie aż tak wytrzymały. No ale chłop na pewno jest ugryziony, na pewno jest taki i chyba też taki i ma raczej takie oczy. Tutaj nie ma nad co gadać. Do widzenia.
Następny.
Ja muszę tutaj zobaczyć jakieś inne odruchy młotkowe. Moim zdaniem to jest normalne uderzenie. Normalne odruchy młotkowe, chociaż pani jest czerwona. Droga pani, jest pani zdrowa czy niezdrowa pod względem tutaj bicia? Bo pod względem oczu to wiadomo, że pani jest niezdrowa. Do odstrzału.
Zapraszam.
Wygląda normalnie. Uderzenie młotkiem. Git. Ja bym powiedział, że git. Ale pani pójdzie do bloku ocalałych, zapraszamy. Co ty jesteś? Co ty masz za oczy? No i ma wysypkę, tam piegi, jest pobrudzony. No ma tutaj już zainfekowane predyspozycje. Pójdziesz, przyjacielu, do kwarantanny. Następny. Uderzenia chyba normalne. Chyba. Chociaż nie, to są właśnie, że ta ręka się tak mocno rusza chyba. To jest to chyba. Dobra, droga pani, ja jestem zdania, że pani jest tutaj już taka. A jak pani jest taka, to idziemy tu. Lepiej odstrzelić i po sprawie. Następny. No sinia, żółte oczy i siniaki i młotki. W normie. No dobra, idziesz tutaj, najwyżej będzie śmiesznie, no.
Thanks, I guess.
Powodzenia. Dobra, to chyba nic więcej do roboty nie ma. Dzień piąty. Przetrwaliśmy 5 dni, moi drodzy, w tym dziwnym świecie. Ile przetrwamy jeszcze? O tym przekonamy się w kolejnym materiale. O ile zostawicie łapkę w górę i napiszecie coś w komentarzu. Bo jak nie, to mam na was sposoby.